Siema wszystkim. Witam w nowej serii. Seria pod tytułem Porównajmy. Zasady są bardzo proste. Będę porównywał różne gry, które były pisane pod różne platformy, czyli pod konsole, komputery. Głównie myślę, że zajmiemy się 8-bitowcami, 16-bitowcami. Jeżeli gry pokazywały się też na Atari 2600, to też pokażę. Oczywiście są to najbiedniejsze wersje tych gier. Pierwszą grą dzisiaj będzie gra H.E.R.O. Zobaczymy sobie grę na Commodore też, Atari, a pierwsza będzie na Atari 2600. Było już chyba na kanale o tej grze. Zasady gry są w zasadzie bardzo proste. Musimy zawsze zejść na dół naszym ludzikiem i uratować górnika, który znajduje się w kopalni na dole. Nasz bohater posiada o taki plecak z helikopterkiem i może sobie latać do góry i w dół. Oczywiście gra staje się stopniowo trudniejsza, musimy schodzić coraz dalej w kopalni i w końcu, nie wiem, czy jest koniec w ogóle tej gry. Chyba nie ma. W końcu czeka nas śmierć, czy chcemy, czy nie. Producent gry Activision, mi się wydaje, że na Atari 2600, mimo limitacji sprzętowych, jakie Atari 2600 miała, wygląda dość, dość ciekawie. Animacja jest dość płynna, nawet dźwięk jest super. Wszystkie grafiki, sprite'y są dość wyraźne. Widać, co jest człowiek, co nie jest. Nawet dynamit wygląda fajnie. O, nie udało się. Co fajne, po każdym skuciu, jeżeli skujemy na czymś, to po odzyskaniu życia, czyli przytomności, nie wiem jak to powiedzieć, będziemy te przeszkody w zasadzie znikają. Także Atari 2600 myślę, że świetnie się trzyma. Nie wszystkie gry miały tyle szczęścia akurat, co akurat ta. Jeżeli chodzi o sterowanie, sterowanie też jest super. Activision się postarało. Gra naprawdę nie traci. O, tu chyba muszę dynamit dać. I napisało wszystko tak jak... Także myślę, że jak na biedne Atari 2600 gra wyglądała naprawdę ciekawie. Teraz może przejdziemy do wersji na Atari 800, a później będzie wersja Commodore 64. Wersja na Atari 800, 65 130 XL, XE, jak to sobie tam uważa. A moim zdaniem wygląda dużo ciekawiej i nie dziwne, bo ma po prostu Atari miało większą moc 800 niż Atari 2600. Grafika dużo bardziej szczegółowa, widać wszystkie skały czy Dźwięk jest trochę bardziej też wzbogacony, ale w zasadzie wiele się nie różni poza sam gameplay, jeżeli chodzi. Tak samo się wszystko steruje, nie odczuwam żadnej różnicy. Wygląda dość, dość fajnie. Też animacja dość, dość płynna. Dźwięków nie ma zbyt wiele. Poza ulepszoną grafiką chyba wiele się nie różni. Mimo tego wolałbym w tą grać niż na Atari 2600, chociaż jak miał Atari 2600 w tym czasie, to też bym nie narzekał. Bo dlaczego miałbym narzekać? Nawet jeżeli chodzi o same rozmieszczenie i mapa leveli jest nawet taka sama. Nawet zauważyłem, że górnik podnosi rękę, jak się go uratuje. Mi się wydaje, że Atari 800 było zdolne do o wiele więcej. Mimo tego wygląda bardzo fajnie. Gra jest fajna, tylko jedyny minus, o jakim myślę tej gry, to jest to, że gra polega przede wszystkim na pamięci. Trzeba dobrze pamiętać, gdzie co było. Oczywiście po każdym skuciu na konkretnej przeszkodzie ta przeszkoda znika. Także pamięć, rozmieszczenie leveli, możemy grać w nieskończoność. Nie wiem, czy po 20 tysiącach nie mamy nowego ludzika, spróbuję. Tam jest lawa, która mnie zabiła w wersji na Atari 2600. Tutaj nie wygląda o wiele inaczej, też jest kwadrat czerwony, tylko że z kropkami, troszkę taki bardziej szczegółowy. O, światło mi znowu zgasło. O, lawy nie można dotknąć. Także to była wersja na Atari 800 i myślę, że nie ma co tutaj się rozgadywać na ten temat. Wygląda bardzo, bardzo podobnie do wersji Atari 2600 z niewielkimi różnicami graficznymi. Jeżeli chodzi o samo sterowanie, to jest identycznie, gra się dosłownie identycznie. Gra się bardzo dobrze. Także zobaczymy wersję na Commodore, co Commodore pokazało, ile będzie więcej dźwięków. I wersja na Commodore 64. Jak widać, chyba jedna z najciekawszych wersji. Grafika, dużo się dzieje tutaj. Kolory zostały niestety zmienione. Grą się steruje chyba tak samo, ale jeżeli chodzi o grafikę, jest dużo więcej szczegółów. Wszystko wygląda inaczej, tylko nie wiem, czy na lepsze, bo wersja na Atari naprawdę, naprawdę super się grało. W niektórych grach za dużo szczegółów wcale nie powoduje, że się lepiej gra, ale akurat tutaj myślę, że komodorowcy mogli się spokojnie z atarowców pośmiać. <clears throat> Układ leveli jest identyczny. Dźwięk jest troszkę zmieniony z typowym komodorowym, sidowskim dźwiękiem. Helikopter. Nawet ten dźwięk jest o wiele inny. O ile Atari 2600 i 800 miały dużo wspólnego, dźwięk był zazwyczaj podobny. O, ta chyba plansza jest inna. Nie, taka sama jest. Taka sama jest. Przez to, że jest inna grafika, wygląda inaczej. To Commodore miało swój specyficzny dźwięk właśnie przez SID chip. No, skułem. Miniemy tego robaka, że skończymy ten level. Nawet helikopterek dużo fajniejszy ma dźwięk. No, moim zdaniem jedna chyba z najlepszych wersji Commodore 64 100% wygrywa z Atari 800 i lawa tu wygląda inaczej. Chociaż w Atari migała, było wiadomo, że coś jest nie tak, że tego nie powinniśmy dotykać. Tutaj jest tylko stały kolor, nic nie widać, nic się nie dzieje. O, ta lampa. Zabijemy go. A, to też lawa jest. I właśnie przez to, co mówiłem, kolor jest inny i tego nie było widać. Także to była wersja na Commodore 64, moim zdaniem jedna z najlepszych wersji. Ale wersje na Atari 2600 i 800 też nie są wcale złe, bardzo fajnie się gra. Myślę, że którąkolwiek z tych wersji bym miał, to bym się cieszył. Także dzięki bardzo i jeżeli ktoś ma jakieś sugestie co do tytułów, przypomnę, że to jest Porównajmy, nie zagrajmy, w których można byłoby porównać jakieś tytuły, jakieś ulubione gry, to w komentarzach wrzucić na dole. Myślę, że rozpatrzę. Także co jakiś czas wrzucę taki filmik dla urozmaicenia mojego kanału. Także dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo.